Halo, halo, dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Gwintowymi Taliami. Dzisiaj zagramy sobie takim dosyć nietypowym Nilfgaardem, ponieważ będzie to taki, taki kontrolny Nilfgaard bez balu, co ciekawe, wersja nielojalna. Eee, tak, ktoś powie, że dziwna talia, eee, ja jestem w stanie się zgodzić, ale no, radzi sobie nie najgorzej. No i na pewno element zaskoczenia jest po naszej stronie, ponieważ większość osób spodziewa się albo jakiegoś Kolgrima, albo jakiegoś balu, a my tutaj gramy taką kontrolkę e, value karty e, i w ten sposób wygrywamy. Co jest w talii? W talii mamy Sirocco jako odpowiedź na jakieś duże zagrożenie pokroju Foltesta slash scenariusz, mamy dekret do wyciągania jednostek, mamy Avallac'ha, Joachima, Ramona, Bratensa. Także bardzo dobre e, karcioszki za dziesięć prowizji. Wstrząs, wiadomo, potem można wyciągnąć tę ukradniętą kartę Joachimem. E, cięcie trawy, wiadomo, O P, meno do wyciągania tego cięcia, żeby mieć je zawsze dwa razy dostępne, ewentualnie dekret, jeśli cięcie jest już na ręce. Głos z zagrobu skraca nam dwie karty stali, zwykle wywalamy szpiegów, ewentualnie żółwia, ewentualnie sierżanta, no w zależności jak sytuacja wygląda, jaki jest matchup. Podczaszy plus dwóch trucicieli jako zestaw trucizn, Roderyk do wyciągania brakujących goldzików, Mistrzowie plag dalej są mocni mimo tego nerfa, wyciągają magów zabójców, oczywiście dwa zablokowania, a nawet tych zablokowań więcej, bo możemy to skopiować Ramonem, też mamy dowódcę. Sierżanci jako proaktywne zagranie na start, jeden żółw jako filler, no i szpiedzy oczywiście do Bratensa. Tak się przedstawia ta talia, link do niej oczywiście standardowo w opisie, a tymczasem zagrajmy sobie nasze dwie giereczki. Pierwsze starcie będzie przeciwko syndykatowi.
Poddaj się, oszczędzisz mi czas!
No może być ciężko, wiadomo, syndykat bardzo zbalansowany, ale no postaramy się tutaj coś podziałać. Mulligan na maga zabójcę to myślę tłumaczyć nie trzeba. Na syndykat zwykle nie ma czego kopiować, więc agentkę też wymienimy. I mamy dwóch mistrzów plag, co jest dobre. No jaki mamy plan? Taki tak standardowo, to rozpoczynamy sierżantem i potem zagrywamy różnego rodzaju rozmieszczenia. W tym wypadku mistrza plag jednego, drugiego, jakieś tam zablokowanie ewentualnie. I potem dalej myślimy.
Krasnoludom ulga na wszystko nie przysługuje.
E, można by zablokować od razu, ale ja jestem fanem wystawienia najpierw sierżanta. Hmm. Mam wrażenie, że lepiej jakby odpowiedzieć silnikiem na silnik w zasadzie, a dopiero potem zablokować ewentualnie to zagrożenie. Ale zobaczymy, co tutaj przeciwnik dogra. Bo z tymi zablokowaniami też musimy uważać. Pamiętajmy też o Ramonie, żeby czasem nie było później sytuacji, że nie mamy czego zramonować.
A w mordę to chcesz?
E, więc nie wiem, czy blokowanie jest najlepsze właśnie ze względu na tego Ramona. Ewentualnie mógłbym dekret w Ramona, co by nie było głupie. Żeby skopiować sobie zablokowanie. Jednocześnie nakładam presję, że może wygram na równych kartach. Mam jeszcze dwóch mistrzów plag. E, więc no to zagranie mi się podoba i ja je zrobię. Także zagrajmy sobie Ramona. Ramon też podwójnie aktywuje e, sierżanta, tak?
Dziś pełna, jutro wyzima!
No bo Ramon ma rozmieszczenie i ten skopiowany Lok też ma rozmieszczenie. No i w ten sposób jest piętnaście do dwunastu. No i przeciwnik musi zacząć się martwić. A my mamy bardzo dobrą rękę. Musimy uważać na taktyki, tak? No bo rzuciliśmy dekret, cięcie jest na ręku, więc ewentualnie później Meno jest trochę smutny, ale to w razie czego zmuliganujemy to cięcie. Także tego problemu nie będzie. Okej, no to lecimy mistrza plag.
Trochę mi ich szkoda, ale co począć?
Hop. Robimy presję dalej. Teraz mamy już siedem punktów przewagi na równych kartach. No i przeciwnik w opałach. No skrócił sobie talię, tak? W ogóle też gra i kanalarzy, i kasynowych, więc gra jakąś wersję być może bez Filip. Nie no, bez Filipy to by było głupie. Może bez Magistra gra. Może bez czegoś innego. Niestety nie mamy oczyszczenia. Hmm. Hmm. Czy chcę kolejnego mistrza plag najpierw, czy najpierw emisariusza? O, kolejne zagranie przeciwnika będzie za dziesięć punktów prawdopodobnie. Hmm. Myślę, że zagram tak i wzmocnię mistrza plag.
Szkoda, że nie mam czasu.
I zaraz wytłumaczę dlaczego, bo zwykle się wzmacnia najsłabszą jednostkę, ale nie chcę, ponieważ wtedy ten mag zabójca będzie na dziewięciu punktach i będzie w zasięgu Filipy, a nie chcę, żeby Filipa robiła dużo tempa. A po drugie, mistrz plag byłby ewentualnym celem dla magistra, więc um, w ten sposób no, przeciwnik nie ma takiego fajnego magistra, tak, no bo nie ma takiej gołej czwórki.
Mój fistech jest czysty jak łza.
Więc takie było moje rozumowanie. Chociaż teraz i tak dobra, dogram tego mistrza plag i dograłem emisariusza, więc troszkę na tym cierpimy, ale e, możemy stracić jeden punkcik.
Głodem ich pokonamy, opór zdusimy pragnieniem.
Uff, dobra, nie straciliśmy. Ale i tak wydaje mi się, że to było dosyć dobre. Też może lepiej było trójkę wzmocnić, biorąc pod uwagę, że to i tak zagramy. No dobra, zobaczmy. No właśnie, czy chyba jednak było lepiej trójkę.
Wieczny ogień rzuca długi cień.
Okej. Ale przeciwnik wydał sześć monet na Morelsa i jest jak najbardziej w porządku. I teraz możemy podjąć ryzyko.
I rzucić Joachima. Tylko jak wyciągniemy Meno, będzie mi bardzo smutno. Ale w zasadzie wszystkie inne pozostałe karty są w miarę w porządku, także... No chcemy wygrać na równych, więc gramy.
Miejmy to za sobą.
Bratens... Um, no nie jest najlepszy. Dobra, no weźmiemy emisariusza i znowu wzmocnię czwórkę.
Proszę zaczekać, wasza wielmożność, nie nadążam.
Teraz już Moralesa nie ma. I sytuacja jest całkiem dobra. Tylko wygrana na równych wcale nie gwarantuje nam zwycięstwa, to jest zabawne. E, bo to jest syndykat, tak czy siak. Też już bardzo mało nam dobrych kart zostało w talii, jakby się tak przyjrzeć. Więc też będziemy musieli uważać na to. Ta wygrana na równych kartach kosztuje nas dosyć dużo. Przeciwnik gra wesołki. Okej. Sobie obija. Rzuca dowódcę. Okej. W porządku. Okej. Jakby strzelił jeszcze dwa razy, to wtedy konnica by nie przebijała. Ale skoro konnica przebija, no to ją oczywiście użyjemy. Więc tutaj przeciwnik popełnił błąd, powinien był wydać te monetki jeszcze, moim zdaniem. Żebym właśnie nie mógł konnicą przebić, a przeciwnik doskonale wiedział, że te konnice na ręku mam przecież. Grałem Ramona. Um. Okej, jest Filipa.
Nie zasługujesz, żeby żyć.
Okej, no to tłumaczy, czemu sobie zostawił. No i chyba jesteśmy zmuszeni zagrać kolejne, kolejnego Ramona. Znaczy Ramona, Joachima, przepraszam. <laughs> Nie widzę tej innej opcji. Znowu liczymy na to, że wszystko tylko nie Meno. Wszystko tylko nie Meno. Będzie w porządku.
Wbiję im posłuszeństwo do głów na haje.
Okej. Wiadomo, takie zagranie tutaj osiem punktów. Ale ważne, że przebijamy. Znaczy, przeciwnik będzie grał dalej. Kurt.
Nic tak nie rozwiązuje języków jak rozgrzane żelazo.
Okej. No to co? Chyba chcemy przebić, tak? Więc Sirocco na Kurta. Ewentualnie można by Sirocco na Redańczyka plus ładunek dowódcy, ale chciałbym ten ładunek dowódcy mimo wszystko Zostawić sobie na później. No to Sirocco nie najlepsze value.
Przerwa? Ja ci dam przerwę w szarzu.
I wydaje mi się, że w takim układzie weźmiemy sobie Joachima po raz kolejny i zużyjemy ten ładunek dowódcy, bo mógłbym wziąć Rola, też w sumie... No nie, bo te monetki tak nic nie dają. Więc wydaje mi się, że poprawnym jest tutaj wzięcie Joachima, wrzucenie ładunku dowódcy i w ten sposób wygranie na równych kartach. I teraz sytuacja wygląda w ten sposób. Wygraliśmy na równych, przeciwnik nie ma dowódcy, mamy jeden ładunek. Nie dwa niestety, ale jeden. Mamy Joachima, mamy cięcie. Cięcie w ogóle trzeba by mulliganować, bo chcemy menu dobrać. Ale najpierw oczywiście pozbywamy się agentki. To cięcie wymienię. Jest meno, ok. Także troszkę nam się przyfarciło. Czy my chcemy brać przewagę karty? Mamy jeszcze trucizny. Podwójny last say. Czy chcemy go wyblidować? Skrócić karty głosem z zagrobu. Bo jeśli tak, to byśmy musieli zacząć od Joachima. Joachim może dać nam trutkę. Jest nawet bardzo prawdopodobne i to mi tak się nie wpasowuje w narrację. Więc pójdę na tą, powiedzmy, długą rundę, chociaż to będzie sześć na pięć kart, <laughs> więc wcale nie jest długa runda.
Dla ciebie to
E, widzimy, że przeciwnik miał hienę, więc był potencjał prawdopodobnie na dwa zero. Ale no, niezręczne by to było. Moim zdaniem. Lok, Awalach. Agentkę wymienimy. Agentka nas prześladuje. Trutka jest spoko. Drugą trutkę prawdopodobnie dostaniemy z Joachima. Mamy trzy w zasadzie jednostki lojalne, więc szansa na trutkę jest gigantyczna, zwłaszcza że Joachima będziemy grać dwa razy. Lok jest w miarę w porządku, więc też go zostawmy. No i zobaczmy, co tam przeciwnik zrobi.
W walce o wiary nie ma łatwych.
Zagrywa Jakuba. Okej, ale to w takim razie nie będziemy grać Joachima dwa razy, tylko sobie po prostu tego Jakuba skopiujemy, tak? No jasne, że tak. To jest też fajne w tym cięciu trawy, że można tego typu zagrania robić.
Cesarstwo zwycięży!
No bo to jest potężny, potężny play.
Muszę działać bez względu na cel.
Potężny play. No i teraz mamy przewagę karty, już dowódcy nie mamy. Mamy zablokowanie na Zigiego, bo zakładamy, że przeciwnik ma Ziggy plus Bilzen jeszcze. Chociaż niektórzy rezygnują z tego Bilzena, tak jak widziałem. Ale no, okej.
Jutro rano towar ma być na ulicy.
W porządku. Chcemy Gellerta zablokować. Mamy trutkę.
I w sumie możemy zmanipulować, żeby mieć tutaj trutkę z tego. Chyba to zrobimy. Pozwolimy mu zatruwać. W sumie jeszcze Awalacha w następnej by trzeba rzucić. Hmm. Jaka jest najlepsza kolejność? W sumie nie wiem. Dobra, ale rzućmy głos z zagrobu. I wywalimy truciciela i wywalimy żółwia. W ten sposób mamy sto procent szansy, że to będzie pod czaszę, tak? Bo to jest jedyna jednostka, która jest lojalna.
Moi chłopcy się tym zajmą.
Okej, Ziggy. Tak, tutaj zdecydowanie przeciwnik gra Bilzena, więc e, Awalach straci trochę punktów, jak go opóźnię, ale wydaje mi się, że zablokowanie Ziggy'ego jest bardzo istotne. Chociaż zysk dziewięć, to może nie grać w sumie. To może nie grać Bilzena i to jest bait. Wtedy. Ale zrespektuję i tak. Zrespektuję to. Chociaż no, nie powinien mieć, jeśli to jest Ziggy dziewięć zysku, a nie dziesięć. Wtedy prawdopodobnie nie ma złotnika. I bank. Junior. No junior nas troszkę zaboli. Okej. Możemy nawet to przegrać. Gramy Awalacha oczywiście. Zagramy sobie mgłę, żeby tutaj to w juniora biło. Ale nie, no mamy dwie trucizny, tak, więc zabijemy przeciwnikowi te jednostki. Także co, syndykacik chyba ograny, jak widać. A nawet na pewno ograny. Także raz.
Coś na ząb?
O, nawet nie muszę dogrywać ostatniej karcioszki. <laughs> I pyk, dwa.
Barbarzyńcy.
Także pięknie, no to mi się podobało. Zawsze przyjemnie rozwalić syndykat. No i co, G G, piękna giereczka. Przejdźmy do gierki numer dwa. Tym razem mamy natchniony zapał i przeciwnik zaczyna.
Nie będzie tu drugiego Sodom.
<laughs> Tak się śmieję, bo za każdym razem, kiedy trafią na natchniony zapał, oni są na Blue Coinie. Ale tu przeciwnik nie gra przeklętego zwoju, czyli to prawdopodobnie nie są full komandosy, tylko raczej ta wersja ze scenariuszem i pojedynkami. No, no chyba tutaj Mulliganu tłumaczyć nie muszę. Wow, w ogóle jaka dobra ręka. Mamy i Ramona, Sierżanta i dwóch mistrzów plag. Nie no. Tak się na co dzień nie dzieje. Ale no akurat <laughs> w dzisiejszym odcinku no mam farta. I to dużego.
O ile zakład, że uda mi się rzucić zaklęcie nogą?
Duży fart jest. Czy ja chcę kopiować sierżanta? Nie wydaje mi się to dobrym pomysłem. Chciałoby się to zablokować, ale niestety tym razem nie mam na ręce konnicy, więc zagranie Ramona w zablokowanie nie wchodzi w grę, no ale cóż, zagrajmy sierżanta. Do tyłu to może być delikatny błąd, bo przeciwnik może mieć scenariusz, ale jeśli wrzuci scenariusz w R jeden, to i tak się ucieszymy.
Praca w dyplomacji.
Więc tym się nie przejmuję.
Wyobraź sobie.
Wysłanniczka będzie przeciwnikowi ustawiać goldy. To jest przykre. Że fajnie byłoby znowu wygrać na równych kartach. Będziemy próbować. Więc tworzymy presję. Okej.
W kółko tylko tak gary i tek żorować każą.
Tak, ten student jest zawsze irytujący, jak się nie ma na niego odpowiedzi. Wiadomo, że mógłbym rzucić jakiegoś dowódcę, ale też rzucenie, nie wiem, dekretu po log, takie strasznie naciągane zagranie, więc nie zamierzam go robić. Zagrajmy po prostu drugiego mistrza plag.
Całkiem dosłownie.
Będziemy czekać na rozwój sytuacji. Okej. A i teraz mamy wzmocnioną balistę, z którą musimy sobie poradzić. Znaczy musieć nie musimy, ale fajnie by było. Znowu Meno jest taki samotny w talii, więc Joachim po raz kolejny jest ryzykowny. Dlatego myślę, że pójdę po Bratensa.
Do lasu z nim i poszczuć psami.
Zagramy agentkę, skopiujemy tę balistę.
Każdy ma jakiś sekret.
I moja idea jest taka, że pingnę tutaj, żeby rzucić cięcie tu. Wycięcie nie na Joachima, tylko na jednostkę przeciwnika. Prawdopodobnie przeciwnik to zestrzeli. No i ale tak gra powoli.
Tylko za burtę nie wypadnij!
To ciekawe.
Więc może spasuję na pięciu. A skoro przeciwnik sugeruje spasowanie na pięciu,
Szkoda, że nie mam czasu.
myślę, że na razie jeszcze nie rzucę tego cięcia. Zobaczmy. Czy to będzie pas na pięciu? Jest pas na pięciu, więc dobrze odczytałem jego zamiary. Co oznacza, że wygrywamy tę rundę na równych karcioszkach po raz kolejny. Dzięki tym mistrzom plag. No ale problem jest taki, że przeciwnik ma same złote karty na szczycie teraz. Więc no musimy przeciwnika wyblidować, tak? Tutaj nie ma dyskusji. W ogóle wymienię cięcie z ideą, że będę grał dekret w Meno. I chcę mieć wtedy taktykę w talii. Wymienię też żółwia. W sumie bardzo bym chciał zablokowanie dobrać. Hmm. A jeśli nie, no to sobie najwyżej sierżanta skopiujemy. Okej. Okay. Skopiujemy sobie sierżanta. Bo chcemy tę rundę prawdopodobnie grać do końca. Także lecimy. Ramon, sierżanta.
Nausika naprzód!
No ktoś powie, że mógłbym próbować wziąć przewagę karty, jest przewagą karty rundę trzecią wygrać, ale wydaje mi się, że w długiej rundzie byłoby mega ciężko z tymi wszystkimi zagrożeniami ze strony K P. Bo tak jak widzimy, przeciwnik zużył nic do tej pory. Więc skoro przeciwnik zużył nic, no to my musimy reagować.
Jasne, nie ma sprawy.
To co? Zaklęcie ognia na pierwszy ogień?
Okej. Aczkolwiek no, gramy z takim przeświadczeniem, że
Anwalnein Orde!
hmm, jakby karty przewagi nie zyskamy, tylko wyciągniemy te złote karcioszki od przeciwnika. Taka jest idea. Sirocco na scenariusz.
Wiedźmin, patrzajcie, wziął i przylazł.
Hmm. Zagramy sobie Roderyka. Hmm. Albo najpierw Joachima w sumie. Joachim jest w sumie nie najgorszy.
Miejmy to za sobą.
Tak, Joachim w Meno akurat wylosował, więc gramy cięcie.
Cesarstwo zwycięży! Wbiję im posłuszeństwo do głów Marchajen.
Gramy truciznę.
Arszenik czy tojad?
Zatruję tego studenta, myślę, bo przeciwnik będzie miał osobliwe praktyki magiczne.
Zablokujemy trebusz. Nie strzelał. W sumie stawianie żołnierzy obok trebusza też nie jest najlepszym pomysłem, ale... No cóż.
Gdzieś miałem jeszcze gorzałkę.
Okej. Tutaj przeciwnik pewnie chce Wiraksasa uskutecznić. Więc ja chyba tego barona zabiorę. Um. Też w sumie... Hmm. W sumie to bym chciał rzucić najpierw Rodryka, żeby rzucić głos z zagrobu. Ech, więc myślę, że zatruję po prostu.
Ci się w głowie.
I zgarnę tego Wiraksasa od oponenta. Mhm.
Nie okażę skrupułów.
Ładnie. Teraz zagramy sobie Roderyka.
Dalej, bez litości!
Zagramy sobie głos z zagrobu. Skrócimy zbędne karty. W tym wypadku trucizna jest zbędna już. Więc wydaje mi się, że trucizna i agentka to są karty, których się pozbędziemy. Okej. Zagramy sobie dekret. Też może dekret zablokowanie. Wtedy będziemy mieć... Um, hmm. No niech będzie. Dekret w zablokowaniu. Hop. Bo trochę się obawiam, że przeciwnik może mnie tak przebić, że wstrząs nie wystarczy. Ale wystarczy. I będę miał Awalacha. Chociaż może to był błąd. W sumie. Może powinienem był zachować ten dekret. Zobaczymy. Wow, kolejna wysłanniczka.
Tylko proszę nie wyładowywać złości na posłańcu.
Wow.
To w sumie zmusza mnie do użycia dowódcy. W ogóle, czy ja chcę Barona? Czy może... Chwila, to był pierwszy desant? To był pierwszy desant. Więc Baron zawsze robi trochę punktów. A Shani? Hmm, Shani w sumie mniej. Weźmy Barona. Tylko niestety zmusza mnie to do użycia dowódcy, bo jest jeden punkcik za mało mamy. Troszkę szkoda. Ale no wyciągnęliśmy wszystkie karciochy od oponenta. Ostatnio jest Hubert w ogóle.
Novigrad potrzebuje odnowy.
Okej. W sumie przeciwnik ma przewagę dowódcy. Ja mam Barona, Awalacha, siódemkę slash lock. Hmm. Na pewno... A, jeszcze w sumie cięcie, no tak. W sumie czy to cięcie będzie mi dla mnie przydatne? Hmm. To jest ryzykowne w sumie. Z racji, że zużyłem ładunek dowódcy. Hmm. Ale powiedzmy... No nie, no chyba nie mogę ryzykować z tym cięciem. Wymieńmy je. Weźmy Awalacha, Lok i Barona.
Baczność! Prezentuj broń! Nareszcie.
Więc Awalach. Też chyba lepiej było mgłę wziąć. Przeciwnik może użyć ładunku dowódcy i pancerz nałożyć. Teoretycznie. Okay. Ostatnia karta Unsays. O, chyba przegramy niestety. Wychodzi na to, że lepiej było wziąć tą siódemkę. Ten lok nic nie daje. I w sumie lepiej było mieć cztery, czterokartową rundę, bo w sumie ta pogoda się troszkę zmarnuje. A nie, w sumie desant, no tak, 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 desant. Okej. O, i ciutkę niestety zabrakło, także mimo, że wygraliśmy na równych R jeden, to cztery punkciki za mało. No szkoda troszkę, możliwe, że pogubiłem kilka punkcików. Ale cóż, dobra giereczka i w tym odcinku to tyle. Dziękuję za oglądanie, widzimy się w następnym. Pa, pa.